Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak wypłacić pieniądze z Binance na swoje konto. Najpierw wchodzimy do aplikacji Binance, potem klikamy portfolio w prawym dolnym rogu. Widzimy opcję wypłata, klikamy ją, a następnie u góry wybieramy wypłać. Przechodzimy do fiat, a jeśli masz kryptowaluty, musisz je najpierw wymienić na inną walutę, albo na dolary amerykańskie, albo na euro. Klikamy na euro i wybieramy metodę, którą chcemy przesłać pieniądze. Ważne, przy pierwszej transakcji powrotnej na konto musisz pamiętać o jednej rzeczy. Zrobiłem to niedawno, żeby sprawdzić, czy to w ogóle działa. Musisz zweryfikować swój bank. Pojawi się komunikat, klikniesz zweryfikuj teraz i musisz wysłać dwa euro do Binance. Dostaniesz kod referencyjny, który wpiszesz w tytule przelewu. A potem masz I B A N, tam wysyłasz pieniądze. Jeśli zadziała, możesz wypłacić środki. Trwa to zwykle od jednego do trzech dni, zależy co wybierzesz. U mnie zadziałało od razu, bo kasa przyszła natychmiast. Gdy to zrobisz, wybieramy SEPA i klikamy dalej. Potem wpisujemy kwotę, ile chcemy wysłać. Miejsce wysyłki zapisze się automatycznie po weryfikacji. Klikam dalej. Tu można sprawdzić, czy dane konta są OK i klikamy potwierdź. Teraz musimy zrobić uwierzytelnianie dwuetapowe. Widać, że nie dają łatwo wyciągnąć kasy. Klikamy włącz teraz. Teraz wybiorę hasło. A może nie, bo wypłaty mogą być zamrożone dwadzieścia cztery godziny po zmianie hasła. Więc klikamy anuluj i wybieramy klucze dostępu. Teraz dodaj klucz dostępu. Znów kliknij dodaj klucz. Mam już Face I D, więc to zrobię. Zostało dodane. Klikamy dalej, kontynuuj. Potwierdź. Muszę to zweryfikować kluczem. Zadziałało. Pamiętaj o opłacie jeden euro. C dwadzieścia cztery potwierdza wpływ środków. To mozolne, ale skuteczne. Jeśli film pomógł, daj łapkę w górę. Pa, pa.